Hej widzowie, z tej strony Zumbaba i dzisiaj, no to już będzie 12. część. Ja teraz już od jakiegoś czasu to ja po prostu muszę sprawdzać, która to już będzie część. Na kanale wchodzę i patrzę. Widzę, no, która to jest i nagrywam, ale no, ja już tego nie pamiętam po prostu. To jest trudno zapamiętać. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo tutaj podoba ta moja restauracja. <laughs> Przypomniała mi się restauracja Widza. Ale dobrze. Jakim mam dzisiaj ulepszenie do cukru? Lepiej to, ale ja chcę to za 3200. W ogóle widzowie, to ja zauważyłam, że mi zawsze czasami jakoś tak wychodzi w niektórych momentach, że po prostu mam bardzo trudno mnie zrozumieć i postaram się to zmienić. Ale uwierzcie mi, że to nie jest łatwo tak czasami. Dla dwojga spoko. Tylko że no patrzcie, Basia ma zawsze tyle, że jest taka radosna, a reszta ci na wyższych poziomach potem się o wiele łatwiej już męczą pracą. Ale za to szybciej chodzą na przykład. Jakbyście tak porównali tempo Basi i do na przykład, kogo my to mamy w ogóle? Mariana, to zrozumiecie. Albo do Ani, to już w ogóle. Dla dwojga chcecie, dla dwojga dostaniecie. O. Herbata. Ja nie wiem, kto chciał kawę. Ty chciałeś kawę. Dobrze. Dla trzech. Tutaj proszę. Dzień 61, widzowie. 61. Jak ja się cieszę. Jedzenie brytyjskie. Filet rybny z frytkami. To mnie w ogóle nie zachęca, dlatego to biorę. Aha. Tutaj jeszcze nie zamówiła po prostu.
No, kucharzom się nie może nudzić. Prawda? W ogóle to u mnie, jeżeli chodzi o tą obsługę, no to mam naprawdę już bardzo dobrze to wygląda wszystko i mam dobrze tutaj wszystko poustawione. Dziękuję też widzom, którzy mi w jakimkolwiek momencie pomogli z prowadzeniem tej restauracji. Bo byli tacy widzowie, co po prostu pomagali mi. Dla jednej. No to proszę. I trzeba pomóc z tym noszeniem tutaj jedzenia. Bo bierzesz, no i masz. Ja tylko nie jestem pewna co do pewnej rzeczy. A mianowicie, jak to się będzie, no, potem robiło. <laughs> O, piri piri. Poproszę piri piri. <laughs> To jest taka śmieszna nazwa. Ja chcę piri piri. Ilość gwiazdek mi nawet wzrosła. Dzięki piri piri. Już to jest taka komiczna nazwa. Ja chcę piri piri. Dobra, skończę mówić ciągle to piri piri, bo to już się robi nudne, zauważyłam. Że mi gadanie tego już się nudzi. A przyznajcie, że dość zabawna nazwa. Burger i indonezyjski. A to chyba tam będzie. I pamiętam jeszcze czas, kiedy to było zwykłe sushi. Postanowiłam, że to nagram i chyba mniej więcej od tego zaczęły się długie odcinki. Krabowe sushi. I tam pewnie chcą jeszcze krabowe sushi. W ogóle widzowie, to ja myślę już powoli nad kupnem po prostu mikrofonu, bo mnie chyba tak trochę słabo słychać, mimo że ja mam bardzo blisko twarz komputera. Moim zdaniem już jakby warto zatrudnić z powrotem tych pracowników. Tylko po to, żeby za chwilę ich znowu musieć zwolnić. Ja może pomogę trochę z gotowaniem.
Dodać sos. No. Mam nadzieję, że zabierzecie jak najszybciej udział w mojej ankiecie. Oraz cieszę się, że te filmy się tego wybijają. Teraz tutaj pyk. No. No ja chcę zabrać talerz. Mi widzowie coś chyba zacina dzisiaj. Makaronsy razy dwa i jedno dziecięce oraz takie coś. No i ryż jow. Ej, czy ja... Pork chop. Ej, jej, fajnie, odblokowałam kolejne jedzenie. Ty chcesz, dobra. Tutaj kawa dla pani. No moim zdaniem ta restauracja naprawdę fajnie wygląda. Spójrzmy sobie jeszcze do Ikei. Jakie dzisiaj tam mamy promocje. Już jak wchodzę, to widzę, że to było jakiś czas temu. Bo to mam poczucie, że ta oferta już jakiś czas temu była. Więc słabo trochę. Ale chyba kupię sobie taką lampkę, bo mi się podoba. I widzowie, jeżeli ktokolwiek z was by chciał, no, po prostu jakby ze mną pograć, To możecie, wystarczy, że mnie dodacie do znajomych. Tylko ja nie wiem, po co sobie się dom buduje. <laughs> Jakoś tak sobie patrzę. Już tutaj sobie postanowił lepszy dom kupić, ale ja nie wiem po co. Teleportujmy się już do restauracji. No i co? Mam nadzieję, że wy już dostaliście swoje. Ile pieniędzy? <laughs> No, ta restauracja mi się bardzo kręci. Dzień 62 już, widzowie, mam. Dużo jest tego jedzenia brytyjskiego, a tak mam już wszystkie kraje ukończone, które zaczynałam, tylko brytyjski teraz. No. Ekwipunek. No i że tutaj jest taka główna sala. Tutaj bym dała telewizor gdzieś. Bo raz kupiłam na promocji i no. Na kupieniu się skończyło. Widzę, że już kolejna duża grupa do mnie przyszła. Tutaj trochę pieniędzy mam do zebrania. <clears throat> I widzowie, tutaj teraz wam pokazuję menu.
Mapa świata. I tutaj macie wszystkie kraje. Widzicie, że na przykład jest Południowa Ameryka, Tajlandia, Wietnam, Hiszpania, Skandynawia, Ukraina, Filipiny, Bliski Wschód, Korea, Indie, Grecja, Niemcy, Belgia, Holandia, Australia, Meksyk, Włochy, Chiny, Stany Zjednoczone. I to są kraje, teraz, które przeczytałam, które możecie, wystarczy, że ktoś z was napisze jeden z tych krajów i ja go od razu zacznę odblokowywać. O nie, ilość gwiazdek mi tak szybko spadła o 3. W sensie procent? Nie wiem, jak to powiedzieć. No, ale <laughs> nie. Tak czy siak ja to jeszcze szybko naprawię. Trzeba pomóc na pewno kucharzom. Bo mam maksymalną ilość karteczek z przepisami. Carrot cake. Pyk. Dobra. To jeszcze tylko 1200 i będę no miała kolejne ulepszenie. No. Pork chop. O, mój ukochany <laughs> widz, który ma tak piękną restaurację, że po prostu wow. No, ale powiedział mi, że to tymczasowo i potem się zajmie, bo on na godzinę zarabia 15 koła. Ja nawet nie wiem, ile zarabiam na godzinę. Halo, Ja potrzebuję pieniędzy. Ty chcesz? Nie, wy nie chcecie. No kto chce? Może tam chcą. Gdzie się nachodzę? Nie, tutaj też nie chcą. Widzicie, że coś mi się zepsuło. Mogłam nie brać. Ten spacer. Widzowie, mam problem. Ja albo jestem ja ślepa, albo gra mi się zepsuła. Bo nikt nie zamawia makaron spacer. Dziecięcy. Tak. Widzowie? Tak będzie dla mnie najlepiej. O. Bez tego, bez problemu. To teraz tutaj pyk. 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 No widzowie, to chyba tyle z tego odcinka. I do zobaczenia w kolejnym. <clears throat> Pa, pa.